Dzień dobry. Ostatnio coraz chętniej reklamowana jest przez różnych celebrytów woda wodorowa. Woda nasycona cząsteczkowym wodorem, która ma działać przeciwzapalnie, przeciwutleniająco, zwiększać wydolność organizmu, jak również opóźniać procesy starzenia. Wodór w tej wodzie jest reklamowany jako e, związek o bardzo silnych właściwościach przeciwutleniających, a niektórzy autorzy posługują się nawet stwierdzeniem aktywny wodór. Wyjaśnijmy sobie, że nie ma aktywnego i nieaktywnego wodoru w postaci cząsteczkowej. Wyjaśnijmy również sobie, że wodór wcale nie jest silnym przeciwutleniaczem. Jeżeli weźmiemy pod uwagę szereg elektrochemiczny, no to wodór jest mniej więcej tak pod środku. Czyli jest średnim, a powiedziałbym nawet słabym przeciwutleniaczem. Cynk, magnez czy wapń są silniejszymi reduktorami, czyli silniejszymi przeciwutleniaczami niż wodór. Bez wątpienia można powiedzieć, że herbata zielona czy biała mają większy potencjał antyoksydacyjny niż na przykład woda wodorowa. Tym bardziej, że rozpuszczalność gazowego wodoru w warunkach normalnych, w temperaturze dwudziestu pięciu stopni pod ciśnieniem jednej atmosfery jest bardzo mała. Maksymalnie można rozpuścić jeden przecinek sześć miligrama wodoru na litr. Dla porównania tlen ma wyższą rozpuszczalność, bo około czterdzieści jeden miligramów na litr, a dwutlenek węgla nawet około tysiąc pięćset miligramów na litr. A zwróćmy uwagę, że zgodnie z prawem Raoulta pod w wyniku zmniejszenia się ciśnienia rozpuszczalność wodoru zmaleje. A gdy odkręcimy buteleczkę, ciśnienie spada, więc za chwilę tego wodoru w niej w ogóle nie będzie i będziemy pić czystą wodę. Po drugie, ze wzrostem temperatury rozpuszczalność wodoru w wodzie zmaleje, a gdy wypijemy wodę wodorową, to w żołądku w temperaturze powyżej trzydziestu sześciu stopni Celsjusza natychmiast przekształci się on w gaz i razem z powietrzem i dwutlenkiem węgla zostanie wydalony, na przykład w postaci pierda albo po prostu nam się odbije i organizm z tego wodoru żadnej korzyści mieć nie będzie. Trzeba w końcu zauważyć, że w naszych jelitach flora jelitowa wytwarza znacznie większe ilości wodoru niż jesteśmy w stanie dostarczyć w postaci wody wodorowej. Na co dzień bakterie jelitowe produkują wodór i metan. To dlatego nasze bąki się palą, a nawet niektóre wybuchają. Śmierdzą, bo zawierają merkaptany i siarkowodór. Natomiast zwróćmy uwagę, że wodór jako cząsteczka o małej masie może swobodnie dyfundować przez ścianę jelit i dostawać się do krwi. Można zatem powiedzieć, że głównym źródłem wodoru w naszym organizmie jest flora jelitowa, a woda wodorowa stanowi znikomą wartość tego, co wyprodukują bakterie w naszych kichach. Moi drodzy, faktycznie istnieją pojedyncze badania, że wodór może zwiększać wydolność u sportowców, może na przykład działać przeciwzapalnie, przeciwutleniająco, czy poprawiać kondycję pacjentów po radioterapii w leczeniu niektórych nowotworów. Ale są to pojedyncze badania na małej grupie osób, na podstawie których nie wolno wyciągać wniosków. Dlatego, że jeżeli mamy jedno takie badanie, to odpowiedź jest tak albo nie, zero-jedynkowa.
W związku z tym koniecznych jest kilkanaście albo kilkadziesiąt badań, żeby nastąpiła tak zwana regression to the mean, czyli regresja do średniej, a wnioski z tych badań były jak najbardziej obiektywne. To nie jest żaden argument, że wodór reaguje z, przeciw, z wolnymi rodnikami i je usuwa. Zwróćmy uwagę, że wolne rodniki reagują z większością różnych związków chemicznych. Reagują z R N A, z D N A, czyli z kwasami nukleinowymi, z białkami, z lipidami, z wodorem również. Na przykład wodór w połączeniu z rodnikiem, no, z anionorodnikiem ponadtlenkowym czy rodnikiem hydroksylowym powoduje powstawanie nadtlenku wodoru, czyli wody utlenionej, która w wyniku działania katalazy w organizmie rozkłada się na tlen cząsteczkowy i wodę. Niemniej jednak zwróćmy uwagę, że aby taka reakcja zaszła, wodór musi być rozpuszczony w środowisku reakcji, a tak jak powiedziałem, zanim się wchłonie, to już no, jest uwalniany w postaci gazowej, więc mało prawdopodobne, żeby in vivo takie reakcje zachodziły w stopniu mającym faktycznie czy rodzącym implikacje kliniczne. Dobrze, moi drodzy, trzeba też zadać sobie pytanie, od kiedy można stosować taką wodę wodorową, to znaczy od jakiego wieku, czy ona faktycznie jest bezpieczna? Bo pamiętajmy, że wszystko ma swój limit wieku. Na przykład od kiedy żołnierz może używać broni? Hmm. Od kiedy bronia skończy piętnaście lat? Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was.